Dzień dobry, tutaj Paweł Kozioł. Przystępuję właśnie do odgruzowania się, bo jestem strasznie spóźniony z grami z sezonu 33. Runda pierwsza, nierozegrana, nierozegrana, nierozegrana. Przyznam, że troszkę smutno mi się na to patrzy. Nierozegrana, rozegrana. Strider kontra Szpur. Szpur wygrywa o 184,5 punkta. No to bardzo duża wygrana. Musiało się tam coś strasznego stać. Tutaj już od razu widać, że dużo czarnych grup jest martwych. Natomiast gra się toczyła jakoś tak w miarę na poziomie, z którego jeszcze można odrobić te straty. Może do 80, może do 80 któregoś ruchu, a potem czarny się posypał. I zobaczmy, jak to wszystko się stało. Tak, szybkie wejście do narożnika. I to jest błąd. W tym momencie istnieją w zasadzie dwa sensowne ruchy dla czarnych. Prosty i bezpieczny jest taki, bo wtedy przechodzimy do normalnego joseki. Biały może się wydłużyć, ale może też zagrać gdzie indziej. Można jeszcze raz, można tu, jakaś taka strefa wpływów się klaruje. Można też wchodzić oczywiście do narożnika, tak samo jak przeciwnik nam to zrobił. W każdym razie to jest łatwy sposób, a to jest trudny. A dlaczego trudny? No biały co prawda może wrócić jakoś do normalnych wariantów, gdzie chyba trzeba się już martwić o połączenie i coś dograć. Biały może zagrać spokojnie tak, ale może też zagrać bardzo ostry ruch o taki. I tutaj się zaczynają dziać straszne rzeczy, które się nazywają Flying Knife Joseki, Joseki latających noży. To jak sama nazwa wskazuje, jest po prostu ostre i skomplikowane. Czarne grają tak, białych nie stać na ten ruch, ponieważ tutaj są już trzy kamienie, a nie dwa, więc z czymś takim się nie zdąży. Czarne zabiją, więc białe muszą tak. Czarne korzystają z tego, że tutaj jest prześwit. Grają tu i tną. Staje się tutaj, a wtedy białe wykonują bardzo ładny ruch.
O taki, który no daje dodatkowe oddechy. I potem to się już rozgałęzia na milion skomplikowanych wariantów, które no często kończą się tak, że biały oddaje te kamienie i czarny ma duży narożnik, a biały ma wpływy w obie strony na przykład. Albo się kończą tak, że tutaj są jakieś pływające grupy i po prostu się toczy straszna walka. Nie umiem tego dokładnie pokazać, no chciałem pokazać tylko ten jeden ładny ruch, że to jest jedyny, jaki usprawiedliwia w ogóle granie tego joseki białymi i pozwala zyskać oddechy. Natomiast no spokojnie można w tej pozycji zagrać tak, wrócić do normalnych wariantów. Czego robić nie można, to jest zostawić. No, biały od razu tu może zaatakować, a obrona pustym trójkątem no też nic nie daje. Zresztą przepraszam, nawet gdyby ta biedna grupa żyła, no to biały zrobił po prostu sobie piękną ścianę, a z życiem tutaj jest wielki problem, bo mamy taki ruch i jak zwykle tam straszne rzeczy dzieją się w punkcie 1-2. No i tutaj już oczu nie będzie. Poza tym no widzimy, że po co wygrywać się samemu w sytuacji, kiedy musi się zagrać pusty trójkąt. Czarny zauważył, że tu nie ma szans, więc rozegrał z drugiej strony. To, nawiasem mówiąc, nie jest najlepszy sposób na rozszerzanie się od tego punktu i biały to zaraz zademonstruje. Lepsze jest coś takiego, ewentualnie coś takiego. Bo ten kształt jest trochę trudny do obrony. Biały gra tak i co? I można niby kopnąć, ale atakowanie z tej strony już troszkę jest problematyczne w momencie, kiedy mamy tutaj jakieś dodatkowe ruchy w sentę. Tak, tak, tak. Można się tutaj zaatakować, żeby jakieś agi wytworzyć, można po prostu z tego kształtu wyskakiwać i generalnie biały, jak na uciekającą grupę, czuje się całkiem dobrze. No to inna idea, skoro tutaj są słabości w narożniku, zagrajmy tak. A no też kiepsko, bo tutaj po prostu mamy słabość, jeśli się ją wzmacniamy, no to ewidentnie widać, że czarny jest przekoncentrowany, strasznie dużo kamieni tu w narożniku zainwestował. No to co innego? Może tak?
Biały się wydłuża i cały czas tutaj jeszcze jest jakieś aji, więc troszkę niekomfortowo się od tego kształtu gra. Dlatego lepiej mieć te kamienie odrobinę bliżej. Czarny po prostu poszedł na rozszerzenie, biały wchodzi do narożnika. I tu znowu nie bardzo widzę, co grać, bo z tego biały będzie zadowolony. Tak? No to co, jeśli biały zagra tutaj, no to oczywiście możemy to zagrać w sposób, z którego jesteśmy zadowoleni i tutaj uznać, że mamy sentę. No ale biały nie musi tak, biały może zagrać w tę stronę i tu nie mam pewności nawet, czy ten ruch jest wykonalny. Okej, to nie całkiem działa, bo w drabince jesteśmy, ale po prostu można się wydłużyć, zagrać tu, zagrać tu i biała grupa jest no prawie, prawie stabilna. Chyba już całkiem nawet. Ewentualnie tak. Po prostu zagrać grzecznie tutaj. Zagrać tu. I psuć kształt. Tak, to jest najwłaściwszy scenariusz. Jeśli czarny musi tutaj łączyć, to się okazuje, że zbudował sobie tak naprawdę ścianę donikąd. Białe jakiś ruch dogrywają, żeby sobie poprawić kształt. Więc widzimy, że w tej pozycji no, nie ma za bardzo wygodnych ruchów. To jest w miarę łatwe dla białego. A teraz czarny gra jeszcze bardzo niewygodną dla siebie rzecz, bo to jest ruch, który mówi białemu przetnij, w tym punkcie. A biały grzecznie słucha i przecina. Ten ruch jest również problematyczny, bo mówi przetnij mnie tu albo tu. I chyba nawet tu było trochę lepsze. Ale biały przeciął z tej strony, zakręcił tutaj. Tu można było łączyć, ale czarny nie połączył. I znalazł sposób, aby zginąć tymi kamieniami. No, biały narożnik jest potężny. Co prawda czarny ma tu wpływ, ale one jeszcze nie są takie super stabilne. No i teraz pewnie wypadałoby zagrać od tych wszystkich wpływów, może tu i tutaj próbować robić teren. Co nastąpiło w partii? Ruch w tę stronę. No, podejrzany trochę dlatego, że tutaj nie ma sposobu na zatrzymanie przeciwnika.
Tracimy po prostu jeszcze sporo terenu, więc to nie jest ściana. Poza tym no strasznie wysoko, niżej by wypadało raczej to rozgrywać. No i zawsze jeszcze biały może grać tu, podobnie jak tutaj, albo nawet to powinno przeżyć. Chyba takim kształtem to się robiło. Bo pod tego nie można, bo następuje jakieś takie wredne cięcie, tak? I co? I po prostu w drugą stronę uciekamy. Można oddać tę część kamieni. W każdym razie można tutaj zrobić niezłą awanturę. Tym ruchem ten jest bezpieczniejszy. Natomiast biały tutaj się wzmacnia, to też jest dobre. Czarny gra to i to jest za małe. To jest zdecydowanie za małe. W tym momencie trzeba było po prostu rozdzielić ten największy biały teren i liczyć na to, że bardzo dużo tutaj zabierzemy. Bo tak to się biały buduje i nie bardzo jest się k temu przeciwstawić. Teraz ten ruch jest trochę niezręczny. Pokazywałem dwa ruchy, które mogłyby zadziałać. A tu no cały czas chyba wypadałoby zagrać tak, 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 tak. I co? I w ten sposób? I przeżywamy. Więc no proste rozwiązania. Bierzemy wpływy, bierzemy teren, gdzie można i uciekamy. Tak się powinien czarny wtedy bronić, ale no tu się boi, więc wygląda na to, że zdążymy tak czy tak sobie zbudować żywą grupę tutaj. Tylko trochę luźniejszymi ruchami. Po tym czarny gra jakiś taki ryzykowny ruch. No wiedząc chyba, że jak nie zabije tej białej grupy, no to przegrał kompletnie bez szans. Biały tutaj zaczyna się przepychać chyba w nieoptymalny sposób. Generalnie zostawić takie rzeczy można na odrobinę później. Może ten kierunek byłby lepszy. Jak tu zagramy, tu zagramy. Zagramy dla porządku jakieś cięcie.
Drabinka jest dla nas, więc wolno nam tutaj zagrać. Potem się jakoś wzmocnimy tutaj. I biała grupa no, powinna już mieć no, bezpieczeństwo z uwagi na to, że tutaj jest groźba strasznego cięcia. Więc zresztą nie dyskutujmy o kolejności. Jeśli tamta była dobra, to ta też jest. Tu cięcie. To chyba jest już troszkę overplay. Po prostu w taki sposób żyjemy dość bezpiecznie. Czarny buduje sobie coś półżywego. I no ja bym bardzo nie chciał tutaj próbować wyjść dwoma grupami. Te kamienie może by potraktować jako poświęcenie i tak zagrać. To jest groźba bicia tych tutaj przecież. Jeszcze raz tak zagrozić jakimś Atari. Teraz w sentę to zagrać. Zagrozić walką z tą grupą. No i powtórzyć w jakiejś wersji ten manewr, no, który tutaj widzieliśmy, że albo jest wyjście tu, albo jest... Znaczy jedno i drugie jest, bo i tak wychodzimy i możemy zagrozić tutaj po jakimś wzmocnieniu kształtu łączeniem i przeżyciem. Potraktujmy po prostu te kamienie lekko i będzie sytuacja dość wygodna, bo zamiast tego biały zaczyna walczyć o wszystko. No i smutny skutek jest taki, że pakuje się w bardzo trudną sytuację, tylko że czarny powinien ją trochę inaczej rozegrać. Jeśli czarny zagrałby tu, dając sobie dodatkowe oddechy, to co? Po blokadzie ze strony białego już można tutaj grozić zbiciem, zdążyć tutaj po prostu zagrać, aleluja. Więc można było tu się po prostu wydłużyć i czarnymi mieć spokój. Po tym ruchu i tym też chyba warto by się wydłużyć, ale tutaj jest Nie, tu trzeba szybciej. Wrzutka. To tak czy tak giniemy. Więc może ta jedynka nie była, to wydłużenie nie było jeszcze konieczne, ale po tym ruchu, no, co się dzieje? Dzieje się to. Groźba łączenia, tak tu. No i czarny odzyskuje sporo, a wszystko dlatego, że biały nie chciał oddać pojedynczych kamieni, że zaczął walczyć po prostu o dwie słabe grupy naraz. I co więcej, tu widzimy, że biały wcale nie gra o życie, bo życie to by się grało jakoś tak i to byłoby no, logiczna decyzja. Tylko biały gra na awanturę, próbuje jeszcze uciec i to niekonsekwentnie, bo raz gra z góry, raz gra z dołu. Może w tym momencie istnieje takie tesuji, tak zwane uderzenie w nos, bo jak czarny będzie uciekał, no to daje nam opcję wzmocnienia się na dole, a jak będzie nas atakował w dół, to trochę bardziej jesteśmy w stanie uciekać na zewnątrz. Może trzeba było rzeczywiście tutaj palnąć w nos. Teraz biały próbuje uciec, czarny próbuje złapać. Chyba trochę tutaj jest za luźno, żeby cokolwiek się udało. Mamy tu niestety wgranie się w drabinkę i tutaj nie rozumiem tego planu. Bo co? Bo tak jak w partii, ale gdyby zagrać tak i tak, to już się całkiem zgrabnie udało uciec. Za każdym razem jeszcze grozimy tutaj Hanę. Może to byłby plan, zwłaszcza że ten kamień, i to jest rzecz, która się nie działa w partii ileś tam razy, można tutaj wykorzystać bardzo wrednie. Raz go zagrać, coś spróbować wyszarpać na górze, a potem tak. I nie ma tego łączenia, bo tutaj śmierć następuje. Więc no, zagranie tego kamienia tutaj raz To jest bardzo dobry pomysł. Ale granie nim dalej i pozwalanie przeciwnikowi na wzmocnienie sobie kształtu to jest znowu tworzenie dwóch słabych grup i próba ucieczki, bo tutaj niby by się chciało zagrać tak, tak, to zwykle jest dobre, ale nie przy tym kamieniu, bo tak, tak, tak i biały ginie w bardzo krótkiej drabince. Więc jeśli musimy uciekać takimi brzydkimi ruchami, to może znaczyć, że fajniej by było nie mieć tej grupy, która tak ucieka. Tu jakiś taki zdalny ruch i niestety, niestety dla czarnego ta grupa się ewakuowała. Pytanie, co lepszego można było zrobić. Może oddać te kamienie Atari, Atari i koniecznie wzmocnić tę grupę. Przynajmniej te wpływy może pozwolą tutaj na jakąś inwazję niżej w którymś momencie. Bo po czymś takim, no to biały ucieka. I w zasadzie jedno, co mnie tutaj tylko dziwi, to jest, że czarny nie dograł tu. W momencie, kiedy zauważymy, że tutaj jest jeszcze, że jeszcze tutaj trwa walka między dwoma grupami, to no coś można na tej walce uzyskać i wrócić do gry. Natomiast no, biały tutaj zagrywa pierwszy i to jest koniec tej historyjki. Nie, nie koniec. Bo czarny gra tak, jakby uznał, że ta grupa nie żyje. A tymczasem nawet w tym momencie, nawet tutaj jest sobie taki wredny ruch. Że jeśli biały się broni najprostszymi ruchami, to co? To czy tworzymy tutaj ko przynajmniej? A nawet niekoniecznie to jest wszystko, co jest potrzebne, bo po tym bicie i życie. Więc biały musiałby zagrywać tu i ko jest. Czyli ma czarny przynajmniej ko.
Co jest dużo lepsze od śmierci, a być może życie. Dlaczego mówię być może, a nie na pewno? Dlatego, że taki ruch jeszcze jest. I nie. Gdyby nie było tego kamienia numer 1, to by grupa miała problem. Ale tak on zapobiega po prostu takiemu rozegraniu sprawy, więc tak, tak. Nawet wrzutka. Żyjemy, dwoje oczu. Więc tutaj taki śmieszny ruch powoduje, że czarna grupa przeżywa. A jeśli taki ruch istnieje, to znaczy, że biały koniecznie powinien zagrać tu i rozwiązać ten problem raz na zawsze. Bo no, z tymi kamieniami zbitymi, z tymi kamieniami zbitymi, jak długo tutaj się uda połączyć z tym dołem, no to wygrana jest pewna. Ale tutaj zostawione to zostało dość długo. Tu biały próbuje jakiegoś ataku. Strasznie ryzykowna strategia, ale udaje mu się połączyć z tymi kamieniami. I teraz znowu mamy moment skandal, bo widzimy na analizie te ząbki. Ząbki zwykle oznaczają, że jest na planszy jakiś bardzo duży ruch, który przegapiają obie strony. I tym ruchem było to, bo czarne znowu założyły, ojej, ta grupa jest otoczona, więc pewnie nie żyje. Tymczasem, tak jak tutaj istnieje ruch ratunkowy, tak tutaj istnieje i ten jest prostszy. Tak. Biały gra tu, czarny gra tu, uratowany. Więc powiedzmy biały gra tu, czarny tu, po biciu uratowany, po jakimś takim radykalnym ruchu przykro mi, gramy ko. Ko jest no milion razy lepsze niż martwa grupa. No więc serdecznie bym czarnemu polecał rozwiązywanie prostych zadań życia i śmierci, bo tu mieliśmy prostą śmierć, tutaj mieliśmy sytuację, mamy dalej w zasadzie, gdzie trzeba coś z tym zrobić, tu mamy sytuację zbyt szybkiego uznania grupy za martwą i no to wszystko powoduje, że nie idzie takiej gry uratować, nawet jak biały zostawia tutaj wielkie słabości, bo przepraszam, ale tutaj można zagrać tak Można zagrać tak i można zagrać tak. Biały gra tu, czarny łączy i te kamienie nie zginęły. Więc znowu biały zostawił dużo słabych punktów i tak mi wychodzi, że jakby ta gra była rozegrana z pewnym takim lekceważeniem dużo słabszego przeciwnika. Nadmiar ryzyka, nadmiar, który tym bardziej nie ma sensu, jeżeli jesteśmy słabsi. Teraz dopiero biały zaczyna grać ultra spokojnie. Tu zdąża wreszcie zagrać jakiś ruch przeciwko tej grupie. A tu nie ma znowu tych czarów w innym wydaniu. Nie da się tu przeżyć? Nie, nie bardzo. Chociaż... Nie, <clears throat> nie da się. Więc gra się już kończy i kończy się bez rozstrzygnięcia tej sytuacji tak naprawdę, co jest trochę no smutnym rozstrzygnięciem. To dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że jakoś ta analiza się obydwu graczom przyda. I do następnego razu.